Jesteśmy po raz pierwszy w Bukowinie na Pucharze Energetyków. Rozpoczynamy kolejny, trzeci już cykl tych zawodów dla pracowników grupy Tauron. Ludzie bardzo chętnie przyjeżdżają na tego typu zawody, jest ich coraz więcej. No dzisiaj na stoku mamy prawie sto dwadzieścia osób. W tych zawodach nie są istotne wyniki sportowe, choć oczywiście koledzy zawodnicy by zaprotestowali. Najważniejsza jest integracja i wspólna zabawa.
Cel, żeby zaliczyć wszystkie zjazdy i się nie przewrócić.
Jestem drugi raz na Pucharze Energetyków. Dla rekreacji.
Wiadomo, że chciałoby się jakiś medal zdobyć, ale konkurencja jest bardzo silna w tym roku.
Chciałem dobrze spędzić czas. Już widzę, że się udało. Dopisała pogoda, organizacja jest wspaniała. Myślę, że, że to jest mój pierwszy raz i na pewno nie ostatni.
Na pucharze jestem drugi sezon. W tamtym sezonie miałam pierwsze miejsce, więc cele były ambitne. Niestety jednak nie udało się i będzie chyba szóste miejsce.
Udało mi się wygrać slalom równoległy, chociaż slalom gigant przegrałam dzisiaj z Anią Durak. I dobrze, podzieliłyśmy się nagrodami. Należało jej się. <laughs> Była lepsza w tym dniu sportowo.
Dla mnie najlepszy jak do tej pory start. Może to poprawa umiejętności, trenowanie. Generalnie bardzo dobrze oceniam dzisiejsze swoje, swoje wyniki.